Szanowni Państwo, znajdujemy się na plantacji truskawek, znajdujemy się w największym rejonie uprawy truskawek w rejonie Czerwińska nad Wisłą. Jesteśmy na plantacji, która jest już po zbiorze, jak Państwo widzą, na plantacji, gdzie zostały skoszone liście. Często Państwo się do nas zgłaszacie i pytacie, czy warto, czy nie warto kosić liście. To jest pierwsze zagadnienie, które chciałbym dzisiaj w tym materiale filmowym poruszyć. Szanowni Państwo, jeżeli kończycie zbiory i macie taką sytuację, że na plantacji są szkodniki, są choroby, plantacja jest bardzo mocno zachwaszczona, to liście trzeba skosić, trzeba je trwale z plantacji usunąć. Dzięki temu, że usuniemy, skosimy liście, mamy możliwość dojść właśnie z środkami ochrony roślin do tej przysłowiowej karpy. Tam, gdzie potrafi bytować szara pleśń, gdzie swój początek również zaczyna roztocz truskawkowiec. Roztocz truskawkowiec to jest szkodnik, powiem numer jeden, ktoś się ze mną nie zgodzi, sezonu 2024. Na wielu plantacjach naprawdę ogromne siał spustoszenie. Okres jesienny to jest ten czas, ten moment, którym powinniśmy prowadzić lustrację i właśnie roztocza truskawkowca i przędziorka chmierowca zwalczać. Kosimy liście, usuwamy masę liściową i mamy otwarte miejsce do tego, aby dojść ze środkiem ochrony roślin po to, żeby zwalczyć te szkodniki, zwalczyć również choroby. To jest główny powód, dlaczego my liście na plantacji powinniśmy kosić. Ten stan fitosanitarny. Oczywiście niektórzy plantatorzy podejmują decyzję, aby tych liści nie kosić. Na plantacjach po drugim, trzecim zbiorze sugerowałbym przeprowadzić lustrację i właśnie ten zabieg podjąć. Kosimy liście, wykonujemy zabiegi, ale chciałbym zwrócić jeszcze uwagę na jeden bardzo ważny aspekt. Jest to aspekt związany z żywieniem plantacji po zbiorach. Kochani, po pierwsze pamiętajmy o tym, że zbierając 10, 20, 30 ton owocu, również wynosimy z tego stanowiska, z tej kwatery określoną ilość składników pokarmowych. Rośliny, żeby zbudować ten plon, musiały te składniki pokarmowe pobrać. Druga sprawa jest taka, że mamy tutaj resztki. Głównie są to resztki słomy, która się znajduje, która była użyta na tej plantacji i na wielu plantacjach do ściółkowania w okresie kwitnienia. Teraz warto, żeby ta słoma została zmineralizowana. Kolejna sprawa jest taka, że usunęliśmy liście.
Roślina te liście powinna jak najszybciej odbudować. I teraz te wszystkie rzeczy, o których mówię, niejako w jednym pierwiastku schodzą się w całość. Tym pierwiastkiem jest azot. Jesteśmy w bardzo fajnym momencie. Jesteśmy na początku lipca, na wielu plantacjach zbiór się zakończył, więc do końca lipca możemy taką sobie datę umowną przyjąć. Mamy czas, aby te rośliny dobrze azotem odżywić. Dobrze azotem odżywić, ponieważ część zostało wyniesione z plonem. Dobrze odżywić azotem, ponieważ mamy tutaj słomę, chcemy, żeby ona przeszła ten proces mineralizacji. Po to właśnie stosujemy glebogryzarki i uprawę międzyrzędową gleby w takim właśnie systemie, jak mamy tutaj. I po to, żeby te rośliny, te truskawki jak najszybciej odbudowały utraconą masę liściową. Jeśli chodzi o strategię nawożenia azotem po zbiorach, tu są dwie drogi. Klasyczne nawozy pojedyncze, typowo azotowe, monoskładnikowe. Tu wymienię saletrę amonową, tu wymienię saletrzak. Zwrócę uwagę, że jeżeli sięgacie Państwo po saletrzak, powinien on być z glebą wymieszany. Niewielkie dawki, mam na myśli tutaj 20-30 kg azotu w czystym składniku. I to jest uzupełnienie azotu. Tak jak powiedziałem, do końca lipca to nawożenie azotowe możemy stosować. Drugą drogą, drugą możliwością są nawozy wieloskładnikowe. I te bym Państwu bardziej rekomendował, ponieważ w jednym podaniu nawozu stosujemy kilka pierwiastków makro i mikroelementów. Klasyczny nawóz o składzie 12% azotu, 11% fosforu, 18% potasu z magnezem, siarką, mikroelementami. To jest typowy wieloskładnikowy nawóz, na przykład Fertimax Complex 12, 11, 18. Takich produktów również na rynku jest więcej. Zwracajcie Państwo uwagę na to, żeby produkt po pierwsze bardzo dobrze się rozpuszczał, miał fajne granule, które szybko się rozpuszczają, uwalniając składniki pokarmowe. I oczywiście mógł być w różnego rodzaju podsiewaczach, aplikatorach podawany, tak żeby właśnie z pracą glebogryzarki jednocześnie podawać tym roślinom nawóz i uzupełniać składniki pokarmowe. Stosując nawozy wieloskładnikowe mamy łatwość, od razu wymieszamy je z glebą, od razu mogą składniki się rozpuszczać, granule mogą się rozpuszczać, uwalniając składniki do gleby. Pamiętajmy o tym nawożeniu po zbiorach i po koszeniu, uzupełniając z jednej strony ten azot, ponieważ później będziemy, za chwilkę w sierpniu, wrześniu już myśleli o przygotowaniu tych truskawek do spoczynku zimowego, do najpierw wiązania pąków kwiatowych, a później spoczynku zimowego. Dlatego to nawożenie lipcowe jest bardzo ważne, nie powinniśmy zaniechać, tak samo jak nie powinniśmy zaniechać zabiegów ochrony roślin, szczególnie przed tymi najgroźniejszymi szkodnikami, chorobami, o których troszeczkę wcześniej wspomniałem, które dawały się na naszej plantacji we znaki.
Stosując środki ochrony roślin, regulujmy pH, na co zwrócę Państwu uwagę, stosujmy adiuwanty, ale też kosząc liście, gdzie ta masa liściowa, tak jak tutaj, powoli zaczyna się już odbudowywać, mamy możliwość wraz z zabiegami stosować preparaty na przykład aminokwasowe. Wspomnę tutaj o preparatach Aminovital Power, wspomnę o preparacie Terrasorb Complex czy Kaishi. Typowe aminokwasowe produkty, które razem ze środkami ochrony roślin można stosować antystresowo i produkty biostymulujące, czyli wyprowadzające rośliny z silnego stresu. To tylko kilka uwag, kilka informacji, które chciałbym w tym materiale Państwu przekazać, zwracając Waszą szczególną uwagę na to, że wchodzimy powoli, w zasadzie kończąc zbiory, od razu wchodzimy w okres też intensywnych prac, też okres, gdzie musimy wykonać działania i przygotować plantację do plonowania w sezonie 2025. Tak, sezon 2025 na plantacjach pozostawionych na kolejny okres owocowania zaczyna się już teraz. Musimy dobrze rośliny przygotować, później mamy okres wiązania pąków w sierpniu i we wrześniu i przygotowanie do spoczynku zimowego, sam spoczynek zimowy. To jak teraz podejdziemy do plantacji, jak zainwestujemy w nasze rośliny, będziemy owoce tych inwestycji i tych prac zbierali w maju i czerwcu roku 2025. Jeśli Państwo macie pytania, zostawcie komentarz, zadzwońcie do mnie, napiszcie maila. Moja skromna osoba, wybitni specjaliści, pan profesor Zbigniew Jarosz, Jarosław Barszczewski. Jesteśmy do Waszej dyspozycji również na łamach portalu Sad24, aby udzielić porad, wskazówek, informacji, jeśli macie do nas pytania. Serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę miłego dnia.